Więc znowu wejdziemy. Czy ty sobie jaja robisz? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Będzie, będzie problem, będzie problem. Jezu, ile ich tam jest? Dobra, przełączamy się na tryb Turbo Power, czyli włączamy kulę ognia. Ewentualnie czary w dwie łapki. Sakra. Chyba że zrobimy to też inaczej trochę. O właśnie, w ten sposób. Pięknie. Znowu podnieś. Musimy ich troszkę wykończyć tutaj, bo naprawdę ich było za dużo. Mogę przez to przestrzelić się? Nie, nie mogę. Mana mi się strasznie wolno regeneruje. Pięknie, kolejny dead. Podnieś to proszę. Cudownie. Następny. Save all, trochę, troszkę tam ich posprzątamy w ten sposób, bo nie jestem w stanie z nimi wszystkimi walczyć naraz, nie jestem wojownikiem. Jeszcze z dwóch. A ta mana naprawdę się wolno regeneruje. Muszę sobie dać więcej punktów do magii, więcej. More magia. Mhm. Tam jest jeszcze jeden. Ten smok mnie też niepokoi. Cholera, wiecie co? Jednak wyłączę ten mod. Momento. Ponieważ gdybym grał sam, to jest yy, ok, fajnie klimatyczne, mogę się powoli skradać i tak dalej, ale gdy gram z wami, tutaj nagrywając to wszystko, to mam wrażenie, że wy no, macie strasznie ciemny ekran i niewiele widzicie. Za chwilę do was wrócę, tylko wyłączę to. Okej, jestem już, moi drodzy. Tak, myślę, że przy nagrywaniu akurat to będzie lepsze rozwiązanie, ponieważ serio, obawiam się, że wy po prostu niewiele widzicie. Teraz zajmiemy się dopiero tą maszkarą. Kościany smoku, umieraj i o glebę. Pięknie. Nie masz stu piętnastu pomocników, to już... <laughs> Jakiś dziwny bóg. No ale niech im będzie. Nie masz stu piętnastu pomocników, to już nie jesteś taki mocny, ha? Świetnie. Smocze kości, o Jezus Maria. To będzie dopiero ciężar. Pięciarz. No ale spoko, działają to jakieś potężne siły nekromantów. A ja nie lubię nekromantów. Mikstura kondycji, złoto, genialnie. Hmm, tu coś było chyba na ziemi nieczerwonego, nie. Moje oczy są wy, wyostrzone, wszelkie rubi...
Co się pamiętacie pod nogami, no? Na wszelkie rubiny i inne tego typu rzeczy. Czy tutaj coś ciekawego może poukrywane po okolicy? Nie widzę. Ale to jest urna. Żadna urna nie umknie mej mocy. Bierzemy ją. Tu jest też urna. Kolejne złoto. No jak na początku to się zapowiadało, zapowiadać całkiem fajnie. Smok wylazł z... Szkielet. Smok wylazł ze swojego grobu. W takim razie coś utrzymuje jeszcze ich jakby przy życiu. Znaczy przy nieżyciu, ale to tak jakby, jakby żyć i nie żyć jednocześnie. Na starość robię się filozoficzny. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze jedna urna. Świetnie. Ten smok niczego nie pilnował, tylko wejścia. W takim razie to może być zabawne. Mhm. Wow.
Musimy, musimy wrócić. Nie możemy zostawić Girduina.
Ledwie uszliśmy z życiem, a ty chcesz tam wrócić?
Już za późno. Nie zostało z niego na tyle dużo, by warto było wracać.
Na bogów cośmy uczynili.
Nie możemy zawrócić, więc równie dobrze możemy przejść naprzód. Wciąż może się nam udać.
Savos ma rację. Damy radę, jeśli będziemy uważać.
No nie sądzę, ale niech wam będzie. Hmm. Ty. Czyli obudzili coś, co broniło tego grobowca. Albo było w nim uwięzione. Wow, zawsze tak jest. Zawsze głupcy, którzy wchodzą do labiryntianów, ewentualnie świątyń zapomnianych przez tysiące lat, uwalniają jakieś pradawne zło, które następnie trzeba po nich posprzątać. Znowu save. Hmm, patrzmy, co jest może tutaj. Nic nie ma. Te smocze kości będą mnie obciążać.
Vomeis Vachti Vulionar.
Tak, ja też cię kocham. Wow. Ty mi się nie podobasz. Zreanimowany. Pomyślnie. Ty też mi się nie podobasz. Hmm, tam nic nie było. Um, to jest lód, który pewnie będzie trzeba stopić płomieniami jakimiś. A, to jest księga. Płomienie, tak jest. Zaraz dają nam czar płomieni. W Morrowindzie to nie byłoby tak lekko, po prostu dostalibyście takie zadanie, że macie to zniszczyć, a po, płom- po płomienie to sobie wróć pan do wioski. <laughs> Nie dawali tego pod ręką. To jest też takie ułatwienie dla graczy. Nie wiem po co takie ułatwienia robią, ale żeby nie trzeba było się cofać. I gracz się przypadkiem, Boże drogi, nie zniechęcił do naszego tytułu. Nie lubię takich praktyk. Odmrożenie, płomienie. Dziękuję.
Mm, tu w ogóle ktoś stał. No, trudno. Trzeba było nie stać na mojej drodze. Teraz błyskawice, dziękuję. Wysokie urodzenie tam jest dalej. Kubka popiołu. Tu był jakiś norski wojownik? Pięknie. I ty lecisz w dół.
Nibahrin musfens riv nidas et.
Nie wiem, co ty gadasz, ale jeśli mnie obrażasz, to uprzedzam. Studiowałem prawo. Tam widzę jednego kolesia. Uuu, tylko ta mana się tak wolno regeneri, regeneruje. Długo będę musiał pić mikstury. Dobra. O matko. No dobra, ten draug jest trochę mocniejszy od pozostałych. Oj, pięknie. Ich odporność na magię czasem jest porażająca. No i gdzie jesteś? Ciekawe, czy na to też będziesz odporny. Nie! Już nie jesteś tak odporny, ha? I co ty na to? O, chodź tutaj. Mag posługując się łukiem. To cię zaskoczyło! Muohohohoho. Nie chowaj się, ty kmiocie. Aha! Jesteś mój. No, trochę to potrwa. Że koleś jest bardzo wytrzymały. Świetnie, strzelanie łucznictwo wzrosło. Co prawda łucznictwo nie będę się w ogóle tym posługiwał, ale możemy sobie troszkę nabić punktów w sumie w tej umiejętności. Hmm. Inteligentny przeciwnik, nie ma co. Możemy go już sprzątnąć, nie wiem, magią? Och, te zmiany też są irytujące. Kiedyś to można było przypisać sobie pod jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz zmieniaj sobie pan właśnie i leżysz. A teraz zmieniaj sobie pan wszystko ręcznie. Bo na padzie nie ma tylu przycisków. Oh, rage mode. Ładnie to wygląda. Sprawa, irytuje mnie ten głos, że pozbawia mnie całej many. No ale bywa i tak. Złoto, żelazna strzała, weźmiemy sobie też ten diadem. Czegoś pilnowałeś może? Wow. Cholera, wytrzymali są. Pięknie. I od razu dead. Może wiecie co, na nich to lepsze będą ogniste pociski. Co jest do jasnej cholery? Wow!
Dobra, nie wiem skąd się wziąłeś, ale oni są trupami, więc na trupy to mogą kiepsko działać. Błyskawice będziemy się posługiwać raczej magią ognia. To logiczne, bo pioruny zawsze będą lepiej działać na coś żywego, jakiegoś przeciwnika z krwi i kości, niż na mm, przeciwnika z kość, samych kości. I tu coś mamy. Mamy narzędzie do balsamowania, to bezużyteczne. Tutaj kolejna rzecz, sole ognia weźmiemy, to jest to wartościowa rzecz. Znowu sole ognia. Ektoplazma, to samo, jakiś porost. Yo! Widzę, że miałeś urwanie głowy, co? Przy robocie. No trudno. Kostur! Świetnie, kostur odmrożenia. Shit, ale weźmiemy. Szaty maga też shitem są. Księga czarów, równowaga, możemy wziąć. Też sprzedamy. Magiczny katalizator, klejnot dusz. Też, tu jest skrzyneczka. Proszę, coś wartościowego. Dziękuję, pieniądze. Wiem, że w starym, w starej arenie to chyba był nawet taki patent, że złoto też ważyło określoną, miało swoją wagę i nie można było tak zbierać wszystkiego, co popadnie. To był, to był ciekawy zabieg co najmniej. Więc nie mogliście być nieskończenie bogaci, jak na przykład teraz w tych wszystkich er pe gach dzisiejszych. Farmijmy tam, nosimy przy sobie trzy miliony.
Nie odpowiadasz. Czy muszę korzystać z tego twojego języka rynsztoków?
A, sorry, teraz cię rozumiem. Mówisz ja swój chłop. No, to kogo idziemy napierdalać na dzielni? Hmm? Ziomol, powiedz mi. Wow. Czy ja wiem, kurde, tak samo małe obrażenie. No może trochę większe od tych błyskawic, ale nadal są niewielkie. Hmm. Strzały, mączka kostna, sztuka srebra. Bierzemy. Najwidoczniej koleś był niepocieszony, że nie gadamy w jego języku. <laughs> Się zirytował na nas. To jest Gidrauk. No, powiedz coś, coś jeszcze może. Hmm, dobrze, stój tam w miejscu, ja cię będę kosić. Pięknie. I dziękuję, kamecha. Ja! Po ścianie i do, do grobu z powrotem. Nie wstawać bez mojego pozwolenia. Hmm. Wredne jest to, że ten głos mnie pozbawia magii. Many całej. Wow!
Źle zrobiłeś. Mówiłem, trup ma być trupem. Trupim. Strupiałym. Otrupionym i wtrupionym. A najbardziej... Nie, masz być po prostu martwy w skrócie. Hmm, wszystko zebrane. Ten koleś miał przy sobie złoto. Aha, chcieliśmy oszukać. Mnie się nie oszukuje. Wcale nie jestem zwariowanym magiem. Jestem całkowicie normalnym magiem. Każdy mag jest wariatem. Przyzwyczajcie się. O, czaszka! Ale spadaj. Spadaj, odczep się ode mnie. Mm, coś tu jest jeszcze ciekawego. Urna! Wiedziałem, że coś chowasz przede mną. Dobra, idziemy dalej. Błyskawice gotowe. Wszystko inne gotowe. I wejdziemy tędy. Bo coś tu jest ukryte, tak jest. Co to jest? Pradawny norski miecz. Jargonianin. Bez niczego. Hmm. Czy to nie jest przypadkiem ta dziewczyna, która tam była? Nadal się ogon porusza. <gasps> Dobiję go. Dobra, masz tiki nerwowe sto lat po śmierci. To jest dziwne. Hmm. Nie wiem, czy tędy powinniśmy iść, ale to jest chyba skrót, który mogliśmy też wykorzystać. Jakieś duże kości troli. Do tego... Tak, mogliśmy chyba tam zejść. Idziemy dalej.
Arenie, wróciłeś? Mój stary przyjacielu?
Mm, nie, nie trafiłeś. Ale najwidoczniej kolej zna arena. Cóż, bardzo ciekawie ta lokacja jest zrobiona. Nie, Kamehameha. Powiedziałem Kamehameha. To powiem haha. Chodź tu. Od razu do tyłu, co? Jak wuj cię oczaruje, to wszyscy spierdalają. Eee, łuk strzała. Nowicjusz, pięknie. Mhm, cudnie. Słyszałem, że dobre słuchawki trzeba mieć do tego, żeby to otwierać skutecznie. Co ty miałeś przy sobie? Klejnot i złoto. Oddawaj. Zobaczymy, co jest tutaj w takim razie. Hmm, a tutaj nic nie ma. A nie, jest jakieś przejście, sorry. Zaraz wpadnę w jakąś pułapkę, bo idę nieuważnie. Są dwie skrzynie, dwie urny. Sprawdzimy najpierw urny, mówię. Dziękuję. I skrzynie. Mikstura, wytrychy, złoto, dużo złota. Tarcza, bezużyteczne, zwój zamętu i sporo złota ponownie. To zapiszemy grę. sto sztuk złota ze skrzyni to...
Chcesz zakończyć to, czego zakończyć ci się nie udało?
Mm, nie wiem, o czym gadasz. Koloś, koleś, ale nie mój interes. Chcę zdobyć laskę Magnusa. O to mi chodzi. Tylko o to mi chodzi.
Giń. Dziękuję. Teraz magia działa po poprawnie, tak jak powinna działać. Wspaniale. Ty nic nie miałeś, oczywiście. Co to jest? Nie ma nic. Hmm, chyba zabłądziłem. Urna pogrzebowa. Mikstura, świetnie. No opłaciło się tu. Nie, musimy iść chyba w tą stronę. What the fuck? Tam mnie chyba coś zauważyło. No to nie każmy mu czekać! Lol. Dobra, nie wiem co tam jest, ale głośno ryczy, Jezus troll. Giń! Świnia wyczuł mnie. Jaskiniowy chyba. Nie, zwykły. O, no i wszystko, i po trollu. A, skrzyneczka moja. Orkowy topór wojenny. Nie, bezużyteczny. Orkowe przedmioty są niezłe dla wojownika. Takiego średniego wojownika. A później... Ja bardziej preferuję chyba krasnoludzkie. Granat, złoto. Lander gra w Mass Effecta. Ty maniaku jeden.
Po raz kolejny stajesz w obliczu klęski.
No to najpierw przyjacielu, a później klęska, tak? Znowu żeś mi manę zżarł. Czy ja tu widzę jakiegoś przeciwnika? Cokolwiek, co należałoby odstrzelić, widzę. Jednego. I to jest mag, więc go od razu skosimy. Pięknie. O, auć! Łoty. Pięknie. Czy ty myślisz, że te strzały mnie powstrzymają? To źle myślałeś. Twoje kości się, twoje kości się właśnie wloką po ziemi. Zapisujemy grę i idziemy dalej. Mm, kolejny łucznik. Kamehameha. Wow, wow, <laughs> genialne! <laughs> Rewelacyjne są te ujęcia kamery. Znaczy to wzięli z Fallouta, bo w Falloutie odniosło to sukces. Spory. Tutaj zrobili to samo, ale nic mi to nie przeszkadza, bo...
Nie jesteś Arenem, prawda? Przysłał cię tu.
No, żeś się zorientował szybko. To działa? Działa, świetnie. Tylko jeszcze chciałem zobaczyć, dokąd prowadzi może... Czy tam coś jest ukryte? To był ten, był ten kościany mag. Nie, łucznik. Bierzemy jego strzały. O, strzały się przydadzą, wierzcie mi. Ja nie jestem na tyle potężnym magiem, by pokonać kapłana. Ale poza tym ten kapłan potrafi zomnomić na dwa, trzy ciosy. Będzie zabawnie, jednym słowem. Wow! Te trolle normalnie wstają jak... Ni stąd, ni zowąd wyskoczy ci troll. Zupełnie jak na YouTube, nie? Srebrny pierścień. Do tego troll ze srebrnym pierścieniem. Interesting. It's logic. To musi być logiczne. Kolejny troll. Bo Ragnarok pogromca trolli.
No. Zdychaj i nie wstawaj. A ja bym chciał sobie nabić może coś i jeszcze bym cię prosił o przesunięcie ciała, bo upadłeś akurat chyba na coś, co chciałem podnieść. Nie. Uj, trolla, bierzemy. Mówię, bierzemy, myszka mi coś ostatnio nie działa. O, cię, a cię wysmarowało tutaj nieźle. Eee, krasnoludzki łuk. Jest ciężki, ale go weźmiemy, bo jest niezły. Kondycja. Pochodnia. Nie. Złoto i w takim razie odłożymy sobie... Od... Choć nie, nie będziemy nic odkładać. Ale ja bym sobie chętnie przypisał właśnie broń, bo mam jedną, to mam ulubioną broń. Łuk myśliwski, cesarski miecz. Nie będzie mi potrzebny, ale weźmiemy sobie krasnoludzki łuk, bo ma dużo większe obrażenia niż ten podstawowy, myśliwski. Poza tym fajnie wygląda. Grałem postacią nastawioną na łuk. Muszę wam powiedzieć, że czysty łucznik yy, gra się bardzo przyjemnie do pewnego momentu. Później przeciwnicy stają się już trochę zbyt mocni, żeby kłaść ich jedną, dwoma, trzema strzałami. I już jak miałem paru przeciwników du- z dużym, nawet wyskilowanym stopniem ukrywania się i zręczności, to miałem problemy niekiedy. Musiałem już troszkę zainwestować w walkę mieczem i obronę tarczą, bo łuk przestał być tak skuteczny. Hmm, w ogóle zabawne miejsce. O, ogniki. Nice. Chodź tu. Łodzia! Łodzia! Pięknie, wszystkie trafiły. Co to jest? Użyj rdzeń ognika. Śnią... Śniący pył dodano. Coś jest? Wejście na górę. Zobaczymy, co jest na górze. Mm, na górze jest skrzynia, którą bym ominął. Pięknie. I miksturka jakaś. Słaba trucizna magii. Co, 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 co? Trucizna czego? Zamęt znowu. Co tak za? Wszędzie zamęt jest do, do zbierania. Zapiszemy grę. Zbliżamy się już powolutku do naszego miejsca docelowego. Weźmiemy sobie to też. I te pozostałości po ognikach. To nic nie ma już? Nie ma. Wow, a tamten to kto? Matka ogników. Wspania, wspaniale. No ale nie powinna wytrzymać zbyt długo. Pięknie. Jezus Maria, tu jest jeszcze więcej? A nie, to klony. Całe szczęście. Były trzy matki, to już... Ojej, przegięcie. Dobra. Matka ogników pokonana, wspaniale. Dokąd to prowadzi? Donikąd. Jakieś cmentarzysko. Strasznie dziwacznie te, te ruiny wyglądają. Świece, nigdy nie kończące się oczywiście. <laughs> To w każdej starej ruinie. Skrzynia. Mikstura magii, złoto, bierzemy. Kupa popiołu. Śniąc, lśniąco pył, bierzemy. Okład z ognika. Nie. Nie wiem, do czego to służy, nie jestem alchemikiem.
Hmm, też nic nie widzę ciekawego. No jeszcze raz zapis zrobimy, bo czuję się niepewnie.
Czy ostrzegał cię, że twoja własna moc może stać się twoją zgubą? Że sprawi tylko, że będę silniejszy?
Mhm. Spoko, tu musimy chyba użyć odmrożenia. Paszą. Duchu niespokojny. Wspaniale. I znowu wracam do naszych ognistych pocisków. Norski pradawny, miałeś dwa miecze. Norski mie-, pradawny miecz. Tak, dwa. Bardzo fajny jest ten patent z posługiwaniem się magią. Hmm. Tam coś jest, tam są urny. Bierzemy je. Kondycja. I miksturki życia ze złotem oczywiście. Otwórz tą bramę, znowu save'ola robimy.
No dalej, nie możemy się teraz zatrzymywać. Musimy iść dalej.
Gdzie Elwali? Była zaraz za mną.
Nie żyje. Coś dopadło ją z zaskoczenia. Zginęła, zanim mogłem coś zrobić.
To szaleństwo. Nie trzeba było tu przychodzić.
Masz rację. To wszystko moja wina. Mamy zawrócić?
A powrót tam to raczej kiepski pomysł.
Gdybyśmy zawrócili, oznaczałoby to nasz koniec. Uda nam się, jeśli będziemy przeć naprzód. Uda się!
No, nie chcę nic mówić, ale ja tu sam przebyłem i daję radę. Cieniasy! No i mi się chyba rozmowa skończyła. Przeszukamy sobie to miejsce, widzę szkielet. Papa. Jakiś draug dziwny. Jeszcze ktoś? Ktoś tam chyba jeszcze biegnie, ale... Dobra, na razie nie widzę. Mogę zejść na dół lub iść tam dalej. Pójdziemy najpierw tam dalej, zobaczymy skąd oni przyszli.
Przyjdź. Staw czoło upadkowi.
Mm. Jaki ty jesteś happy face normalnie. Dziwny szkielet. Złoto. A jak cię pokonam, to co dostanę w zamian? Sprawdzimy, co jest na dole w takim razie, na tych schodach. Piszemy grę jedynie, żeby nic mnie nie zaskoczyło. Aha, tutaj nie ma zejścia, no dobra. W takim razie tak czy siak musimy iść w tą stronę. Później zobaczycie, kto do nas tak naprawdę przemawia. Nie chcę wam na razie spoilerować. Ale nie, nie jest on przyjemnym kolesiem. Świetnie, jakiś duch psa. Widmowy ogar, ektoplazma. Bierzemy. Z duchów są ektoplazmy. Czy duch jest bardzo ciężko zranić bronią? Jeżeli nie macie chyba srebrnej broni lub magicznej, specjalnej broni, dzięki której możecie zranić ducha, no to tylko magia wam pozostaje. Przynajmniej tak było w Morrowindzie, nie pamiętam dokładnie jak było.
Tutaj. Ale chyba podobnie, świetnie. Ty co? Pobudka? No i pięknie. Wszyscy wykoszeni. Cudownie. Z nich bierzemy jak to plaz... Miecz rozpłatania serc. Wygląda całkiem fajnie. Wchłania piętnaście punktów kondycji. Wygląda nieźle. Hmm. Czeka kostna, nie będziemy go brać. A, to jest ten twój miecz, tak? No dobra. W takim razie klejnot duszy, sztabka. Wziąłem coś do balsamowania. Nie chcę tego, chciałem to wyrzucić. Narzędzie do balsamowania, bo ciężar jeden, ale zawsze coś tam waży. Mhm. Łuk wyssania czaru. Zobaczmy, co to jest za łuk przede wszystkim. Wchłania piętnaście punktów magii. Wow, to mi się przyda dopiero. To bierzemy w takim razie. Na bank i od razu sobie ustawiamy jako ulubiony. Wreszcie jakiś łuk jest jeszcze mocniejszy od krasnoludzkiego. No, nice. Dobra, wreszcie coś, co naprawdę mi się przyda z takich broni innych niż magia. Zobaczmy, co jeszcze miał ten szkielet. Nic nie miał. Aha. Tego się pozbędziemy. I dlaczego ja nie mam magii? Cudownie. Wycofujemy się. No, chodźcie tu. Bo się zacięli. Pięknie. Ty też? Prawie. Ja już jesteś. Klękaj przede mną, może dam ci litość. Nie. Rozmyśliłem się. Kolejny topór. I miecz. Zobaczmy, co oni mieli. Całkiem niezło. Wchłania piętnaście punktów kondycji to samo. Ten topór. Aj, nie chciałem brać tego toporu. Oddaj go, oddaj mu go. Tak jest. Złoto chciałem wziąć. Ten topór jest ciężki. Nie, w zasadzie nie jest taki ciężki, ale... Ciężar pięć? Czy co, może go weźmiemy? Ten miecz ile waży? Nie, topór był wartościowy, to weźmiemy go sobie. Tutaj coś ciekawego. Wejście jest tutaj. Na dół nie wejdziemy, bo jest woda. Urna. Mniejsza mikstura magii oczywiście. I troll, który zastygł w dziwnej pozie. Pozie. Ten ragdoll jest komiczny w tych grach niektórych. <laughs> Nic, ale przy tak wielkiej produkcji, jaką jest Skyrim, można to wybaczyć.
Naprawdę ciężko zrobić tę grę o takim, takiej boga, tak bogatym wnętrzu i wielkości jeszcze bezbłędnie. No to, to by było naprawdę trudne. Chyba powoli zbliżamy się już do bossa tej lokacji. Mm, tam widzę kolesia. Sobie go sprzątniemy po cichu. O, właśnie o to chodziło. Spopielony od razu. Na miejscu. Bezboleśnie. Mączka kostna, złoto bierzemy. Też zastygli w dziwnych pozach. Mhm, widzę kolejnego. Ten trochę więcej wytrzyma. Cholera jasna, pies, spadaj. I ty, ciebie też trzeba pokonać do końca. Dziękuję bardzo. <laughs> Piękny bączek. A, bierzemy to? Nie, tego nie bierzemy. Mhm, nie, pies. Ektoplazma bierzemy. Nie mogę, wiecie, zbierać wszystkiego jak leci. Choć bardzo mi się nie podobało to w Skyrimie na początku, że udźwig był przypisany po prostu do trzystu, nieważne czy gracie magiem czy kimś innym. I tak będziecie mieć udźwig trzysta, to dla mnie bzde, bzdurą, bo powinno to być coś innego. Księga czarów, niezłomna ochrona. Bierzemy.